Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę, jak przygotować chleb na zakwasie. Zacznijmy zatem od przygotowania zakwasu. Przygotowuję go w ciągu 5-6 dni. To zależy, jak mi pod koniec tego całego etapu skwaśnieje. Ważne jest, żeby zakwas był właśnie kwaskowy i miał taki świeży, ładny zapach. Do czystego słoika wrzuciłam kilka okruchów chleba właśnie na zakwasie. Do tego dodam po łyżce takiej sporej mąki żytniej 720 typ, a drugiej wyższej o wyższym typie 2000, czyli razowej, też taką łyżkę z brzuszkiem, czyli około 40 gram. Do tego oczywiście woda około 200 ml. Taki zakwas przyda Wam się nie tylko do chleba, często używam do żurku, a także do innych zup, żeby dodać im trochę naturalnego kwasu. Mieszam całość, przykrywam ściereczką czystą, albo może być papier taki ręcznikowy, można go przedziurawić, żeby dostęp powietrza jednak był. W okresie zimowym trudno zadbać o temperaturę, bo powinna mieć około 23-25 stopni, by było najlepiej. Stawiam go zatem przy grzejniku, bo jest pora zimowa. Dzięki temperaturze i tym składnikom nasz zakwas zacznie pomału pracować i następnego dnia zaczniemy go dokarmiać, również mniej więcej po łyżce jednej mąki i drugiej. Tutaj widzicie właśnie drugie dokarmianie, drugi dzień. Oprócz tego dokarmię jeszcze przez kolejne 2 lub 3 dni, jeśli będzie trzeba, jeśli po prostu nie uzyskam odpowiedniej kwasowości. A nawet jak uzyskam, to jeszcze bez dokarmiania zostawiam taki zakwas na jeden dzień, żeby popracował, był silniejszy. Jak wiecie, młody zakwas nie ma tyle mocy, co starszy, dlatego dobrze by było dostać od kogoś odrobinę takiego zakwasu i zaraz na początku taki starter dodać do tego roztworu, który robimy z mąką i z wodą. Ale taki też nam poskutkuje. Właściwie najważniejszym składnikiem to jest cierpliwość. Takie ciasto chlebowe po prostu musi wyrastać nieco dłużej. Zazwyczaj trwa to około 5-6 godzin w przypadku młodego zakwasu, a jak jest starszy, wtedy być może to wszystko odbędzie się wcześniej, 4-5 godzin. Kiedy zakwas już jest dostatecznie kwaskowy, przelewam go, oczywiście go przemieszam dokładnie wcześniej, przelewam go do czystych słoików, zakręcam, oczywiście nic nie pasteryzuję, zakręcam dokładnie, wstawiam w chłodne, ciemne miejsce, może to być spiżarnia, piwnica bądź lodówka i taki zakwas przetrzymuje się bardzo długo. Na 4-6 godzin przed wyrabianiem chleba warto sobie przygotować zaczyn.
Do miski wsypuję po łyżce mąki, tak jak wcześniej, razowej i żytniej, typowo chlebowej. Do tego jeszcze trochę owsianych otrąb i woda najlepiej ciepła, wtedy szybciej zaczną działać kultury bakterii w zakwasie. Kiedy zaczyn podrośnie, tak jak widać tutaj na filmie, dodajemy do pozostałych składników. W dużej misie mam około po 220 mąki razowej i mąki tej chlebowej, żytniej, około 14 gram soli, to taka solidna łyżeczka z brzuszkiem. U mnie siemię lniane, słonecznik, sezam, czarnuszka, około 150 gram. Ja je sparzyłam wrzątkiem i dodaję takie letnie, oczywiście nie gorące, do mąki. No i do tego oczywiście zaczyn, dzięki któremu będzie pracowało całe ciasto. No i wody tyle, żeby ciasto nie było ani za suche, ani za rzadkie, a dało się wyrobić. Wyrabiam około 2-3 minut do połączenia składników i odstawiam do wyrośnięcia. Staram się przykryć. Wtedy to ciepło jest kumulowane, szybciej się rozwijają, szybciej pracują bakterie i ciasto rośnie. Niestety na początku mija godzina, dwie i można by powiedzieć, że nic się nie dzieje, ale bądźcie cierpliwi. Po chwili wszystko zacznie działać i zobaczycie, że wasz chleb pierwszy pięknie urośnie i się upiecze, jest pyszny. Ciasto powinno oczywiście podwoić swoją objętość. Ja dopiero wtedy go właśnie wstawiam do nagrzanego piekarnika do temperatury 215 stopni. Wybrałam tutaj naczynie ceramiczne, ponieważ jest moim zdaniem najłatwiejsze przy takim chlebie, gdzie jest dość kwaśne. Oczywiście można posłużyć się tutaj zwykłą blachą, keksówką, wyłożyć ją papierem do pieczenia, ale ten papier trzeba dobrze posmarować, bo niestety przywiera do chleba. Przekonałam się o tym nieraz, więc Wam też tego nie polecam. A i jeszcze ważne moim zdaniem, żeby ten chleb przed włożeniem do piekarnika, jak już urośnie oczywiście, posmarować troszkę wodą, żeby nie stracił w piekarniku zbyt dużo wilgoci, a i tak zachowa taką fajną, chrupiącą skórkę. Chlebek piecze się około 45 minut. Ja go po wyjęciu krótko zostawiam, potem jeszcze ciepły wyjmuję. Najpierw oczywiście troszkę go trzeba obkroić, wyjmuję, odwracam do góry spodem, żeby ten spód troszkę odparował. No i jak porządnie ostygnie, najlepiej to zrobić na drugi dzień. Życzę wszystkim oczywiście udanych wypieków. Zapraszam serdecznie na kolejne filmy.